Zapraszamy do nowo otwartego Centrum Metalowo-Narzędziowego w Wąbrzeźnie przy ulicy Kętrzyńskiego czterdzieści jeden. U nas kupisz wyroby hutnicze, blachy, rury, kształtowniki, śruby, gwoździe, wkręty, nakrętki, kołki szybkiego montażu, druty, linki stalowe, łańcuchy, zamki, zawiasy oraz wiele innych artykułów metalowych. Bardzo duży wybór narzędzi i elektronarzędzi renomowanych firm takich jak między innymi Bosch i Black and Decker. Artykuły malarskie, pędzle, wałki, lakiery, farby, bejce. Artykuły ogrodnicze, łopaty, grabie, siekiery, artykuły ścierne oraz środki czystości i B H P. U nas kupisz także artykuły do instalacji wodno-kanalizacyjnej i centralnego ogrzewania, wszelkiego rodzaju kształtowniki i zawory, rury stalowe, ocynkowane, miedziane i P C V. Nowy sklep przy ulicy Kętrzyńskiego czterdzieści jeden to także centrum ogrodzeń. Polecamy bardzo duży wybór elementów ogrodzeniowych, przemysłowych i kutych, indywidualne wzory, daszki i zaślepki, siatki ogrodzeniowe, druty i naciągi oraz słupki ogrodzeniowe, ogrodzenia metalowe i drewniane, ogrodzenia panelowe i przęsła ogrodzeniowe, sztachety drewniane i metalowe. Jesteśmy producentem elementów do systemów ogrodzeń oraz wykonujemy ogrodzenia i balustrady pod indywidualne zamówienie klienta. U nas zawsze niskie ceny. Teraz wszystko, czego potrzebujesz, znajdziesz w jednym miejscu. Jeśli czegoś nie mamy w swojej ofercie, specjalnie zamówimy dla Ciebie. Zapraszamy od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej trzydzieści do siedemnastej, w soboty od ósmej do trzynastej. Centrum Metalowo-Narzędziowe, Wąbrzeźno, ulica Kętrzyńskiego czterdzieści jeden.